Serdecznie witam. Nowy Zielony Ład, ekologiczny stan wyjątkowy. To są propozycje ruchów m.in. z Wielkiej Brytanii Extinction Rebellion, czyli rebelia przeciwko wyginięciu. Tutaj chodzi o takie wyginięcie jak wyginięcie gatunków. Nawiązuje to oczywiście do obecnej katastrofy klimatycznej. Wszystko to między innymi swoje podwaliny ma w Wielkiej Brytanii. Przypomnijmy, Wielka Brytania, kraj, który mimo wszystko jest krajem bardzo uporządkowanym, można powiedzieć bardzo wysoce demokratycznym, co ostatnio widzieliśmy po między innymi procesie w Sądzie Najwyższym w Wielkiej Brytanii, gdzie sąd bardzo kategorycznie uciął propozycję Borysa Johnsona, ażeby zamknąć parlament na skutek protestów ulicznych. Także tutaj mieliśmy taki, powiedziałabym, książkowy przykład właśnie takiej prawdziwej, długoletniej demokracji, abstrahując od innych problemów, które Wielka Brytania ma. W sensie dosłownym stało się to miejsce kolebką takich właśnie ruchów ekologicznych, które w tej chwili szaleją ze strachu na punkcie tego, co się dzieje z klimatem i właśnie między innymi czasopismo naukowe New Scientist na swoich łamach opublikowało tekst, który eksponuje zdjęcia z ludźmi, którzy mają na plakatach napisane, że nie możemy jeść pieniędzy. Tutaj chodzi o to między innymi, że same pieniądze nie wystarczą nam do przetrwania. W którymś momencie skończy się tym, że nie będziemy mieli ani podłoża naturalnego do życia, ani produktów naturalnych, żeby je jeść i będziemy mieli wokół tylko pieniądze i niestety one nie wystarczą nam do tego, żebyśmy przeżyli. Stąd też protesty w Wielkiej Brytanii w tym roku osiągnęły naprawdę olbrzymie rozmiary. Tutaj takim sztandarowym przedstawieniem były między innymi marsze na ulicach oraz taka furgonetka pogrzebowa, która symbolizuje naszą przyszłość. Furgonetka pojawiła się na ulicy, żeby właśnie wstrząsnąć opinią publiczną i pokazać, że taka przyszłość faktycznie nam grozi. Jedna z osób przykuła się zresztą do samochodu i została potem przez policję odpiłowana, ale abstrahując od tej akcji, rzeczywiście cały Londyn przeżył takie niezwykłe dni, jak pisze New Scientist, włącznie z uczniami, studentami, gdzie starano się wywrzeć presję na władzę i jak pisze tutaj gazeta, W sumie ta presja przyniosła skutek, ponieważ faktycznie między innymi Partia Pracy zainteresowała się niektórymi postulatami, politycy jakby zaczęli mówić o tym, co ta cała organizacja proponuje, a ponadto przede wszystkim ich postulat główny jest taki, żeby z rzeczy, które do tej pory wydawały się niemożliwe politycznie, uczynić coś, co jest politycznie możliwe. Przywódcą, znaczy może nie przywódcą, ale jednym z czołowych działaczy władz organizacji Rebellion Extinction jest pan Reid, który jest z kolei przedstawicielem Partii Zielonych. Występował w bardzo różnych renomowanych programach, występował też między innymi w BBC i okazuje się, że dzięki jego postawie BBC całkiem zmieniła swoją politykę w zakresie klimatu, ponieważ pan Reid w którymś momencie odmówił uczestnictwa w programie, gdzie próbowano przedstawiać tą grupę, która teraz apeluje w sprawie klimatu, jako kogoś, kto całkowicie oszukuje czy zniekształca fakty. Tutaj mamy to określenie climate deniers. Więc on po prostu nie zgodził się przyjść do programu, gdzie takie osoby by były przedstawiane w takim świetle, a w szczególności gdzie by były przedstawiane w opozycji do rzeczywistej nauki. I ponoć, znaczy tak twierdzi New Scientist, tutaj raczej ta wiadomość jest wiarygodna, że od tamtej pory BBC po prostu zmieniła swoją linię jakby programową i faktycznie zaprzestała takiego przedstawiania spraw. Tutaj od razu pociągnijmy ten wątek, proszę Państwa, te sprawy klimatu, między innymi tego nieszczęsnego globalnego ocieplenia. Tutaj jest takie jedno hasło, mianowicie celem jest, żeby do 2025 roku był poziom tej emisji zerowy dwutlenku węgla. Przy czym część osób twierdzi, że jest to nierealne i obstaje za rokiem dopiero 2029. Jednakże tutaj Extinction Rebellion uważa, że są pewne szanse ograniczenia przynajmniej w 80%, na przykład w Wielkiej Brytanii tej emisji i oni po prostu chcą zaproponować jakiś taki program, który nie będzie czymś bardzo szczegółowym, tylko to będzie, żeby to było po prostu jakiś program, który mogą wszyscy zaakceptować i wszyscy by się mogli zgodzić z punktami tego programu. Rupert Read jest, tak dla gwoli informacji, jest przedstawicielem środowisk akademickim, działaczem właśnie Partii Zielonych, rzecznikiem tego Extinction Rebellion i Aktualnie zajmuje się filozofią na Uniwersytecie we Wschodniej Anglii. Zresztą został nagrodzony jako badacz za swoją niedawną pracę naukową pod tytułem Zasada ostrożności. Tutaj to hasło ostrożności ma szansę zostać jakimś takim kluczem w ogóle do tych przemian, które obecnie wszyscy ci ludzie postulują. Między innymi tutaj chodziło o to, w jaki sposób zachodzą zmiany w obrębie gatunków, żeby właśnie zachowywać ostrożność zarówno w sferze klimatycznej, jak i w stosunku do modyfikacji genetycznej organizmów. I tutaj trzeba by dodać, <clears throat> przepraszam, że właśnie oni postulują taki jakby nowy zielony ład, a uważają, że sytuacja jest już tak katastrofalna, że trzeba by było wprowadzić po prostu stan wyjątkowy ekologiczny. Żądają od władz kilku posunięć, o których zaraz powiem. Między innymi żądają powiedzenia prawdy na temat tego, jakie jest rzeczywiste w tej chwili zagrożenie klimatyczne i ekologiczne. Twierdzą, że tutaj nie liczą się słowa, tylko działanie. I wśród ich żądań między innymi jest doprowadzenie do utworzenia takich zgromadzeń obywatelskich, które mogłyby na bieżąco monitorować to, co robi rząd i być po prostu w kontakcie także z lokalnymi przedstawicielami władz, ażeby po prostu wpływać cały czas na te działania polityczne w sprawach klimatu i ekologii. Także projektem jest powstanie takiego właśnie planu, programu, który mógłby wszystkich zjednoczyć. Ten jakiś rodzaj takiej współpracy ludzi z władzą w celu może nawet już nie to, że monitoringu, ale jednak jakiegoś takiego ciągłego przesuwania się tych odpowiedzialności. No i rzeczywiście jakieś próby radykalnych działań, żeby jednak wywrzeć wpływ na tą obecną sytuację. Ja tutaj jeszcze powiem Państwu za chwilę, bo faktycznie może nawet przeoczyliśmy wiele, wiele osób, że faktycznie cały czas mówi się, że jest to zwiększenie temperatury co najmniej o ten 1,5 stopnia Celsjusza, a jeżeli w ostatnim czasie, a jeżeli to pójdzie dalej, to grozi w ogóle naprawdę bardzo potężnymi konsekwencjami Jeżeli to będzie szło w takim tempie. I między innymi w zeszłym roku, w grudniu w Katowicach uzbierała się wystarczająca grupa osób, żeby zorganizować konferencję międzynarodową pod auspicjami ONZ-u na temat właśnie tej katastrofy ekologicznej. Co ciekawe, na tej konferencji był na przykład David Attenborough, czyli bardzo znany tutaj biolog z Wielkiej Brytanii. To jest biolog, który prowadzi regularne programy w telewizji brytyjskiej, między innymi przeprowadzał wywiady z królową w jej pięknym ogrodzie na temat drzew. Bardzo poważana w Wielkiej Brytanii postać i rzeczywiście bardzo emocjonalnie na tym kongresie przemawiał. Można go tam zobaczyć za mównicą właśnie tej konferencji katowickiej. Również tutaj przemawiała znana działaczka Greta Thunberg, która tutaj, tu akurat nie jestem pewna, czy na tej konferencji, ale bardzo mi się spodobała jej wypowiedź, ponieważ te władze próbowały tłumaczyć się ze swojego księgowania pieniędzy, gdzie po prostu nie wzięto pod uwagę niektórych parametrów, czyli na przykład nie biorą pod uwagę dane rządowe emisji towarów i usług w okresie od 2018 i jeszcze tam jakichś dodatkowych parametrów. I Greta na to powiedziała, że gratuluje im bardzo kreatywnego księgowania. No myślę, że to określenie godne jest przenieść na wiele innych dziedzin. Więc w każdym razie cieszmy się, że była taka konferencja w Katowicach. Katowice, które zresztą słyną z tego, że przez długi czas uważano, że jest tam bardzo niezdrowe powietrze. Na tą konferencję list napisał też Dalaj Lama, znany przywódca tybetański, który zmuszony był opuścić swoje oryginalne miejsce zamieszkania i bardzo aktywnie działa. Tutaj okazuje się, że powstał w ogóle cały taki ruch związany z jego właśnie tym, z tym Tybetem na rzecz przywrócenia jakby takiego ładu, takiego właśnie ładu klimatycznego. Jeszcze tutaj Państwu powiem, że w Wielkiej Brytanii ta postać tego Reeda, pana Reeda, którego wspomnieliśmy na początku, jest właśnie taka bardzo popularna. On napisał między innymi publikację poświęconą klimatowi i cały czas toczą się rozmowy i spotkania, między innymi nawet spotkania w tawernie Jericho, gdzie towarzyszą temu spotkania poetyckie, czytanie jakichś tam różnych tekstów i publikacji, a wszędzie tam są zapraszani po prostu wszelcy ludzie, niekoniecznie działacze, żeby u nich wywołać jakieś zainteresowanie. Także w tej tawernie właśnie się toczą takie różne rozmowy. I no, trzeba powiedzieć, że Wielka Brytania faktycznie tutaj bardzo, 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 bardzo naprawdę aktywnie działa. Ja myślę, że my do tego tematu będziemy oczywiście jeszcze wielokrotnie wracali. Tu niestety znikł mi fragment, który jeszcze chciałam Państwu przeczytać na temat właśnie tego Tybetu, który się włączył w akcję. Natomiast liczmy na to, że poza tym, że mamy kreatywne rozliczanie tego efektu cieplarnianego, to aby było to też kreatywne działanie i po prostu takie, które faktycznie będzie mogło związać wszystkie interesy wszystkich stron. Na razie serdecznie Państwu dziękujemy za uwagę.
Wspaniali widzowie i goście NTV. Nasz projekt funkcjonuje prawie 10 lat. Wszystko przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół NTV.